Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Nazywam się Grzegorz, a ze mną jest Edek.
Cześć!
W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam najnowsze słuchawki Sennheiser z rodziny True Wireless i będzie to model C X Plus True Wireless. Wydawać by się mogło, że słuchawki typu True Wireless są dość świeżym pomysłem. Nic bardziej mylnego. Pierwsze słuchawki tego typu wyszły na rynek już w dwa tysiące ósmym roku i to właśnie firma Sennheiser dokonała tego modelem M X W jeden. Technologia na tamten moment była na tyle przełomowa, że nie znalazła niestety odpowiednika w postaci odpowiednich urządzeń transmisyjnych. Ówczesne telefony wyposażone były w dosyć kiepskiej jakości system Bluetooth. Powszechnie korzystało się do odtwarzania muzyki z przenośnych odtwarzaczy, dlatego Sennheiser oprócz samych słuchawek True Wireless yy, zmuszony był zap-, zaproponować w zestawie również odpowiedni transmitter. Sennheiser ponownie wszedł w segment słuchawek prawdziwie bezprzewodowych w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy na targach I F A niemiecki producent zaprezentował słuchawki Momentum True Wireless.
Zostały one przyjęte bardzo ciepło i były całkiem udanym produktem. Dla niemieckiego producenta był to wyraźny sygnał, że słuchawki typu True Wireless to brakujące ogniwo w rozbudowanej ofercie tej marki. Od dwa tysiące osiemnastego roku Sennheiser zdążył wprowadzić kilka modeli prawdziwie bezprzewodowych słuchawek z różnych półek cenowych, w tym połowie września tego roku najnowsze C X Plus True Wireless, o których dzisiaj porozmawiamy.
Zacznijmy może od unboxingu tych słuchawek. Po rozcięciu plomby zabezpieczającej możemy otworzyć pudełko i wyciągnąć tackę ze słuchawkami, przykrytą promocyjną ulotką. W zestawie znajdziemy słuchawki, nieduże etui z funkcją ładowania, zestaw silikonowych wkładek w czterech rozmiarach, małej, średniej i dużej i największej oraz kabel U S B C do ładowania. Oczywiście nie może zabraknąć instrukcji obsługi oraz wskazówek bezpieczeństwa.
Całość opakowania wygląda bardzo schludnie. Natomiast jeśli chodzi o wygląd etui słuchawek, etui jest dość kompaktowe, wykonane z dobrej jakości plastiku o matowym wykończeniu, z otwieraną klapą, na górze której jest skrócone logo producenta w postaci litery S, a od wewnątrz nadrukowane logo Sennheiser. Na samym etui nie znajdziemy żadnych fizycznych przycisków, jest tylko jedna mała dioda z przodu, która kolorem sygnalizuje nam poziom naładowania słuchawek oraz złącze U S B C z tyłu. Słuchawki trzymają się wewnątrz pudełka dość sztywno dzięki magnetycznym złączom.
Same słuchawki również nie są przesadnie duże. Konstrukcja jest dość ergonomiczna, dzięki czemu pewnie siedzą w uszach. Pojedyncza słuchawka waży zaledwie sześć gramów. Obudowy również są wykonane z plastiku, panele dotykowe z logotypami są błyszczące. Po wewnętrznej stronie słuchawki znajdziemy magnetyczne złącza do ładowania oraz czujnik, który przekazuje słuchawkom informację, czy są aktualnie założone, czy nie. Na obudowach słuchawek znajdziemy również otwory mikrofonów do systemu aktywnej redukcji hałasu oraz do prowadzenia rozmów.
Natomiast jeśli chodzi o funkcje i parametry tych słuchawek, to są one ponadprzeciętne w tej kategorii cenowej. C X Plus True Wireless są wyposażone w autorskie dynamiczne przetworniki Sennheisera o nazwie True Response o średnicy siedem milimetrów, Takie same znajdziemy w słuchawkach wyższej półki Momentum True Wireless dwa. Zapewniają one pasmo przenoszenia od pięciu do dwudziestu jeden kiloherców. Słuchawki są wyposażone w kodeki S B C, A A C, A P T X, A P T X Adaptive oraz technologię Bluetooth pięć kropka dwa. Poziom zniekształceń dźwięku wynosi zaledwie osiem setnych procenta.
Z ciekawych funkcji mamy tu aktywną redukcję hałasu oraz system inteligentnego pauzowania i wznawiania grania po wyjęciu lub włożeniu słuchawki do ucha, który działa w oparciu o czujniki, o których wspomniałem wcześniej. Oprócz tego słuchawki oferują również wyłączalną funkcję Transparent Hearing, która pozwala nam słyszeć otoczenie za pośrednictwem wbudowanych w słuchawki mikrofonów. Czyli nie musimy wyjmować słuchawki lub słuchawek z uszu, jeżeli chcemy usłyszeć to, co dzieje się wokół nas.
Funkcje, o których przed chwilą powiedział Grzegorz, możemy skonfigurować za pomocą bezpłatnej aplikacji Smart Control. Apka pozwoli nam również na ustawienie korektora dźwięku, zwiększenie basowości grania za pomocą opcji Bass Boost oraz skonfigurowanie paneli dotykowych słuchawek, do których możemy przypisać określone działania typu odtwarzanie, pauzowanie, przewijanie czy odbieranie połączeń. Dodatkowo słuchawki mają certyfikat odporności na zachlapania I P X cztery, co może się przydać w przypadku jesiennej deszczowej pogody.
Warto też dodać, że każdą słuchawkę można używać pojedynczo, a nie tylko obu słuchawek jako parę. Dzięki etui ładującego nie musimy podłączać słuchawki do gniazdka co najmniej przez dwadzieścia cztery godziny. Słuchawki w pełni naładujemy w około półtorej godziny.
Z pewnością chcielibyście się dowiedzieć, jak te słuchawki brzmią, bo przecież o to przede wszystkim chodzi. Nie chcemy przekazywać Wam naszych wrażeń, mimo że są bardzo pozytywne, gdyż mamy interes w jak największej sprzedaży. Zachęcamy Was natomiast do przeczytania niezależnych opinii, których powinno z czasem być coraz więcej. Jedną z pierwszych polskich recenzji znajdziecie na portalu spidersweb kropka p l. W tym artykule autor porównał wszystkie dostępne aktualnie modele True Wireless ze stajni Sennheisera. Co ciekawe, prezentowany teraz przez nas model C X Plus True Wireless wypadł w tym zestawieniu bardzo dobrze, niemal porównywalnie identycznie pod względem dźwięku z droższym modelem Momentum True Wireless dwa.
Nie powiedzieliśmy jeszcze o jednej bardzo istotnej rzeczy – cenie. Aktualnie znajdziecie te słuchawki na rynku za około siedemset złotych.
Po więcej szczegółów zapraszamy na stronę producenta w w w kropka sennheiser kropka p l.
Jeżeli macie do nas jakieś pytania, zachęcamy do ich zadawania w komentarzach.
Jeśli materiał Wam się spodobał, to stawcie kciuk w górę. Dziękujemy i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dzięki i do zobaczenia.